Dla wszystkich rozważających rozpoczęcie przygody z inwestowaniem X T B przygotowało wyjątkową promocję, darmową akcję na dobry początek. X T B przyznaje całkowicie bezpłatnie jedną akcję o wartości nie wyższej niż trzydzieści dolarów każdemu nowemu klientowi, który otworzy darmowe konto i zdeponuje środki w dowolnej wysokości. Aby wziąć udział w promocji, wystarczą trzy kroki. Załóż konto w X T B, wpłać depozyt w dowolnej wysokości, ciesz się z darmowej akcji na dobry początek. Zachęcam do otwarcia konta w X T B. Otwierając konto w X T B wspierasz rozwój mojego kanału. Dziękuję.
Witam serdecznie dzisiaj po południu. Szok! Nowe maksima inflacji w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku stały się faktem. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy! Szok! Nowe maksima inflacji w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku stały się faktem. Ten materiał odnosi się do danych, które poznaliśmy dzisiaj. Były to pierwsze dane, jakie rynek dostaje za luty i może oczywiście odpowiedzieć sobie na pytanie, czy zwiększa się, czy zmniejsza się prawdopodobieństwo, że procesy dezinflacyjne będą trwały, czy trwają, czy, e, to zjawisko będzie miało miejsce. Na pierwszy ogień poszły dane o inflacji dla Francji. Okazało się, że inflacja konsumencka była wyższa niż zakładały prognozy, sześć przecinek dwa procent, prognoza sześć przecinek jeden procent, ale najgorsze jest to, że inflacja w ujęciu harmonicznym sięgnęła poziomu siedem przecinek dwa procent. To są nowe maksima, co widać bardzo ładnie na wykresie. Jeżeli zobaczymy, jak zachowuje się inflacja w ujęciu harmonicznym, gdzie tendencja wzrostowa stała się, jest cały czas kontynuowana, mamy nowe maksima, e, tendencji wzrostowej. Kiedy zobaczymy, jak zachowuje się inflacja konsumencka, gdzie mamy wyrównanie maksimów, e, tendencji wzrostowej, to wygląda na to, że te zjawiska dezinflacyjne jakoś nie zawitały tutaj do Francji. Nowe maksima inflacyjne, e, w lutym to jest coś, na co oczywiście należy zwrócić uwagę. Rynek już na to reaguje i będzie musiał się zastanawiać, czy podobne zjawiska nie wystąpią także na inflacji dla innych krajów, zwłaszcza dla Niemiec. To będzie także dla nas szczególnie istotne, bardzo ważne. Zobaczymy, jakie jest powiązanie tych, y, danych z Francji, które są dość autonomiczne z powodu odporności w francuskiej gospodarki na a, to, jakie były szoki związane z węglowodorami. I w tym wypadku to, że mamy nowe maksima, e, inflacji, może sygnalizować, że trajektorie inflacji bazowych w całej strefie euro i w ogóle w Europie będą właśnie podążały ścieżką, która jest zarysowana we Francji. Dlatego też te dane są dość sporym zagrożeniem i są negatywną informacją, jaką dzisiaj poznał rynek. Plus mieliśmy także dane o inflacji dla Hiszpanii i te dane za luty także bardzo negatywnie zaskoczyły. Inflacja osiągnęła poziomu sześć przecinek jeden procent, prognoza była pięć przecinek osiem procent i widzimy tutaj, że w tym wypadku zjawisko dezinflacyjne jest zdecydowanie lepiej wi-, widoczne, ale podwyższenie tempa wzrostu inflacji pewnego rodzaju potwierdzeniem tego, co się działo we Francji w lutym i stąd też reakcja rynkowa, wzrost niemieckich bundów o pięć punktów bazowych stał się faktem i dotychczas nie widać tendencji, która b-, mogłaby odwrócić trend na spadkowy i prawdopodobnie będziemy tutaj już dyskontować, że w marcu E C B podwyższy stóp, stopy procentowe o więcej niż klasyczne dwadzieścia pięć punktów bazowych i oczywiście to s-, będzie stawało się scenariuszem bazowym, jeżeli oczywiście ukaże się, że dane dla inflacji, na przykład dla Niemiec, także będą dość, e, słabe. Dlatego też te dane, które dzisiaj poznaliśmy, czyli nowe maksima inflacji dla całej tendencji, które poznaliśmy dla lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, yy, które stały się faktem, są negatywne i rynek może się do tego, e, przywiązywać, zwłaszcza w Europie. No i w tym momencie, drodzy Państwo, zachęcam do materiałów edukacyjnych. Tam na dole jest specjalny link w opisie i link w komentarzu. Temat tych wpisów jest poświęcony inwestowaniu w sztuczną inteligencję, ponieważ ona także jest teraz tym tematem, który jest niezwykle interesujący, rozpala wyobraźnię inwestorów i uczestników rynku na całym świecie. Oni zastanawiają się, jak to wykorzystać do inwestowania, jak zarobić na tezie, na modzie na sztuczną inteligencję. No i zobaczymy, czy sztuczna inteligencja także pozwoli nam przewidzieć, jak zachowa się ścieżka inflacji. Czy sztuczna inteligencja będzie w stanie nam lepiej zrozumieć i prognozować zjawiska makroekonomiczne, które się dzieją. Przypominam, tam na dole link w opisie i link w komentarzu. Ale to nie były jedyne dane, które dzisiaj poznaliśmy, ponieważ były także dane z Polski o dynamice wzrostu P K B za czwarty kwartał poprze-, poprzedniego roku. Okazało się, że one były dokładnie takie jak prognozy, ale powiedzi-, ale poznaliśmy dość więcej szczegółów. Okazało się, że bardzo ładnie zachowywały się inwestycje. Rosły w tempie cztery przecinek dziewięć procent. Bardzo dobrze zachowywa-, zachowywały się zapasy. Eksport netto także kontrybuował pozytywnie do wzrostu P K B, a negatywnie konsumpcja i ten czynnik związany z konsumpcją to jest oczywiście komponent, który jest teraz tym, który ciąży dynamice wzrostu P K B i to pomimo tego, że mamy grubo ponad milion nowych konsumentów w polskiej gospodarce, dlatego też jeżeli okaże się, że konsumpcja jest bardzo słaba, te zjawiska dezinflacyjne nie wystąpią w Polsce, to może być to czynnik, który pozwoli, będzie sprawiał, że będą rewidowane prognozy dla całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jeżeli chodzi o wzrost gospodarczy. I na następnych dwóch wykresach bardzo ładnie Tutaj bank pokazał, jak zachowuje się indeks konsumpcji i jak zachowuje się indeks inwestycji i że te inwestycje bardzo ładnie rosną, a konsumpcja na razie stanęła i czeka na to, żeby ta inflacja troszeczkę spadła, co pozwoli znowu sprzedaży detalicznej w ujęciu realnym znowu stać się na dynamice dodatnią. Dlatego też ta inflacja jest teraz taka bardzo istotna. Jeszcze raz przypominam, P K B jest podawana w ujęciu realnym, czyli już po uwzględnieniu inflacji. Warto być tego e, świadomym. Jaka jest reakcja polskiego rynku? Polskie obligacje moim zdaniem są dzisiaj kupowane. Najlepiej to widać na E T F-ie, na całą polską krzywą dochodowości, która wygląda na to, że klasycznie zaczyna odbijać od linii szyi formacji podwójne dno. Jeżeli ta formacja faktycznie ma miejsce, inwestorzy przywiązują do tego dużej, dużą wagę, to jeżeli poznamy dane o inflacji za luty dla Polski, poznamy raport Narodowego Banku Polskiego o inflacji, który już za kilkanaście dni zostanie przez rynek, być, będzie trawiony, to będzie potencjał ku temu, żeby rozpocząć grę na polskie obligacje, na następną falę zakupów polskich papierów. I jeżeli rynek uwierzy w to, że nie będzie nowych maksimów inflacji w Polsce, jeżeli procesy dezinflacyjne będą przez rynek dyskontowane, a moim zdaniem są dyskontowane, ponieważ no, rentowności obecnie nie sięgają, nawet nie zbliżyły się do poziomu siedmiu procent, już nie mówiąc o ataku na maksima, które były w poprzednim roku ustanowione, to jest moim zdaniem sygnał, że jednak tutaj inwestorzy kupują, już zaku-, zaczynają kupować polskie papiery. Widać to na rynku złotego, który pokazuje umocnienie złotego względem euro, jak i amerykańskiego dolara, zwłaszcza pokonanie najbliższych wsparć na dolar złotym sygnalizuje, że ten napływ trwa przez cały koszyk polskiego złotego. To jest bardzo, bardzo dobra informacja, y, która sygnalizuje, że te poziomy korekcyjne, które teraz obserwujemy na polskich obligacjach czy na y, polskiej giełdzie, są wykorzystywane przez inwestorów zagranicznych do tankowania polskich aktywów. Taka przynajmniej jest moja interpretacja tego, co się dzieje. Jeżeli dodamy do tego umocnienie węgierskiego forinta, które cały czas trwa, to mamy e, sygnały, że waluty naszego regionu są e, na tapecie którychś, e, jakichś instytucji zagranicznych. I to, co się wydarzyło dzisiaj, dane makroekonomiczne mogą być dyskontowane przez giełdę papierów wartościowych, która ładnie rośnie w momencie tworzenia tego wpisu, tak jakbyśmy odbijali od tego wsparcia tysiąc osiemset punktów, ale moim zdaniem najważniejszym czynnikiem, który sprawia, że teraz papiery polskie są kupowane, akcje polskie są kupowane, złoty jest na fali umocnienia, jest to, że euro-dolar zaczął odbijać, wrócił nad poziom jeden przecinek zero sześć. Mamy za każdym razem, kiedy euro-dolar próbuje rosnąć, od razu reakcję polskiej giełdy.
Mamy reakcję polskich obligacji oraz złotego. I widać na następnym wykresie to powiązanie. Wystarczy próba powrotu nad poziom jeden przecinek zero sześć na euro-dolarze i od razu polskie, polskie akcje są w ożywieniu. Próba jest wzrostowego odbicia ruchu w górę. No i zobaczymy podczas amerykańskiej sesji, czy to się utrzyma, czy ta tendencja ulegnie wzmocnieniu. Aha, wszystko zależy moim zdaniem od tego, co zrobi euro-dolar, a nie od tych danych makroekonomicznych, które dzisiaj poznaliśmy o polskiej dynamice wzrostu P K B. Dlatego też będę bardzo wyczulony na to, co właśnie zrobi euro-dolar podczas dzisiejszej sesji. Ten euro-dolar, utrzymanie dzisiaj nad poziomem jeden przecinek zero sześć powinno rzutować także na wszystkie inne ważne aktywa związane z ryzykiem, które wyceniają to, jak zachowuje się amerykański dolar. Przypominam, każda fala osłabienia amerykańskiego dolara będzie zachęcała do kupowania ryzyka indeksów giełdowych, kupowania bitcoina, kupowania surowców, no i oczywiście tych wszystkich innych aktywów związanych z ryzykiem o mniejszym, e, znaczeniu. Co widzimy na wykresie bardzo ciekawego pozycjonowania jena japońskiego, że występuje faza, e, akumulacji jena japońskiego, że są otwierane coraz większe nowe, długie pozycje i to jest coś także ciekawego, że są coraz większe, mocniejsze bycze sygnały płynące dla jena japońskiego. Z amerykańskim dolarem jest ściśle skorelowane zachowanie złota, więc jeżeli eurodolar faktycznie wróci trwale nad poziom jeden przecinek zero sześć, to zgodnie z tą korelacją, której teraz wykres widzicie Państwo w tle, można spodziewać się wzrostów ceny złota, odbicia od wsparcia jeden przecinek tysiąc osiemset dziesięć i prawdopodobnie za próby wywołania jakiegoś większego wzrostowego odbicia. Cena złota ma potencjał ku temu, żeby, żeby wygenerować takie odbicie, ale warunek jest jeden: euro-dolar musi troszeczkę mocniej, dynamiczniej ruszyć w górę. Przypominam, że dzisiaj kończymy tworzyć świece miesięczne, a ona, a ona, a one zdecy-, w zdecydowanej większości faworyzują je, jakieś scenariusze korekcyjne. A moim zdaniem kluczem do tego jest zachowanie amerykańskiego dolara. I ten optymizm, który widać także na wzrostowym euro-dolarze, przekształca się także w wzrostowe odbicie na cenie miedzi. Mamy kolejną sesję, podczas której cena miedzi próbuje rosnąć i to jest dobra wiadomość dla popytu na ryzyko. Jestem ciekawy, czy miedź będzie wskaźnikiem wyprzedzającym tego, co się wydarzy na giełdach papierów wartościowych na całym świecie i jeżeli dodatkowo ruszy do, do wzrostu także Bitcoin, wrócimy nad poziom dwadzieścia cztery tysiące dolarów, to kto wie, czy nie będzie to sygnał, że indeksy giełdowe, zwłaszcza na Wall Street, spróbują znowu usadowić się trwale nad poziomem cztery tysiące punktów, sygnalizując także tym samym, że będziemy świadkami, e, wzrostu i że cały spadek był tylko ruchem powrotnym do najbliższych wsparć, ale o bardzo dużym znaczeniu, a przede wszystkim do średniej dwustusesyjnej na wykresie dziennym okolic trzy tysiące dziewięćset czterdzieści punktów. Amerykańs-, amerykańskie obligacje na razie nie wygenerują żadnych nowych sygnałów. Tutaj spadek dopiero poniżej trzy przecinek dziewięćdziesiąt procent albo najlepiej trzy przecinek osiemdziesiąt pięć procent byłby sygnałem, że rentowności amerykańskich obligacji wspierają zachowanie indeksu Standard and Poor's. Z ciekawostek widzimy, że coraz bardziej atrakcyjne stają się stopy zwrotu z indeksów giełdowych niż stopy zwrotu liczone z zysków na akcje amerykańskich spółek i to może powodować kontynuację presji na amerykańskiego dolara, ale czy tak się stanie, to zobaczymy. To jest tylko taka ciekawostka. I na koniec indeks niemiecki, który cały czas imponuje swoją siłą. Ja jestem pod wielkim wrażeniem, że ten DAX nie chce przełamać tego poziomu piętnaście tysięcy trzysta punktów, że pojawiają się następne fale kupa, kupna, zakupów, że każdy kolejny spadek jest wykorzystywany, nawet do najbliższego wsparcia jest wykorzystywany do akumulacji zakupów akcji, a to jest bardzo dobra wiadomość. Jeżeli euro-dolar ruszy w górę, to spodziewajmy się nie tylko przebicia ostatnich maksimów, ale także tego, że wkrótce niemiecki indeks sięgnie maksimów wszechczasów, a to byłaby bardzo dobra wiadomość także dla polskich akcji. Jak widzimy, wszystko jest uzależnione od wyceny euro-dolara, od amerykańskiego dolara i te dane o inflacji, które sygnalizują, że mamy nowe poziomy inflacyjne, zwiększają pew-, w pewnym stopniu prawdopodobieństwo, że bardziej jastrzębia polityka banku centralnego w Europie spowoduje, że te euro będzie miało ku-, potencjał ku umocnieniu, powrotowi do aprecjacji, a w takiej sytuacji europejskie aktywa będą, e, szczególnie interesujące. Czy tak się stanie? Zobaczymy. Jeszcze raz, drodzy Państwo, przypominam, tam na dole link w opisie i link w komentarzu. Jest specjalny materiał o tym, e, że, e, jak inwestować w sztuczną inteligencję, bo to jest teraz niezwykle interesujące i coś, i to coś może być jedną z ciekawych rozgrywek na cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Więc zachęcam, żeby się zapoznać z materiałem dotyczącym tego, jak inwestować w szu-, w sztuczną inteligencję. Tam na dole link w opisie i link w komentarzu. I przypominam także, że są ostatnie godziny promocji dotyczące darmowej akcji. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I zapraszam dzisiaj o godzinie osiemnastej na nasze następne spotkanie Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. Wszystkiego dobrego, a dzisiaj życzę stopy zwrotu i zapraszam dzisiaj wieczorem na nasze następne spotkanie. Jeszcze raz pozdrawiam i wszystkiego dobrego.